Ale opowiem ci coś jeszcze, Alicjo. Czy wiesz o tym, że w mózgu codziennie wymierają neurony? Na mózgach Alicja się znała. No jasne, wujku, rzuciła. A nasze mózgi dalej całkiem nieźle działają, prawda? Co więcej, jeśli ktoś na przykład na skutek wypadku dozna uszkodzenia dużej części mózgu, jest szansa, że wszystkie procesy myślowe wciąż będą przebiegać u niego prawidłowo. Sorry, chwilowa awaria. Kierujcie się do płata czołowego. Informacje są odsyłane do innego obszaru i tam zostają przetworzone. Informacje nie mogą być przeanalizowane przez uszkodzony obszar. Informacje ze zmysłów są przesyłane neuroprzekaźnikami do odpowiedniego obszaru mózgu. Mózg może też zbudować tymczasowe struktury. Tak, bo inne części mózgu przyjęły Przejmują. Tak, bo inne części mózgu przejmują zadania uszkodzonych fragmentów, odpowiedziała Alicja. No więc nasz szalony Rosenblatt zaczął się zastanawiać, czy podobnie będzie ze stworzoną przez niego siecią neuronową. Pewnego dnia wpadł więc do laboratorium z sekatorem, wielkimi nożycami do obcinania żywopłotów i zaczął niszczyć swoją ukochaną maszynę. Tu uderzył, tam przecinał kable, gdzieś indziej coś zmiażdżył. Co by tu zepsuć? A P C Tron cały czas działa. Hi, hi, hi. Alicję niezwykle rozbawiła ta scena. Naukowiec wpadający do laboratorium z sekatorem, czy tak zachowuje się poważny człowiek? Ale już wcześniej rodzice wytłumaczyli jej, że ludzie genialni bardzo często są też trochę dziwni. Cóż, ich mózgi działają zupełnie inaczej. No i dobrze, na dzisiaj czytania, widzowie, tyle. I naprawdę nie gniewajcie się na mnie, jak jakiś wyraz, na przykład nieraz mam problem przeliterowywać niektóre wyrazy, jak są po prostu jakieś trochę trudniejsze, albo jakieś angielskie nazwiska czy imiona. To się tym nie przejmujcie, jak coś długo, na przykład Tam się czasem jąknę albo coś, to się tym nie przejmujcie, ale staram się zawsze poprawiać i przeliterowywać albo przeczytać to zdanie jeszcze raz, żebyście dokładnie zrozumieli, o czym ja czytam. Żebyście mnie później nie dokuczali w komentarzach, że ja coś głupio czytam, bo ja staram się to dobrze zawsze przeczytać, tylko niektóre są trudne wyrazy albo nazwiska, na przykład tam naukowców, są na przykład angielskie czy jakieś trudne do wymówienia, no to zawsze albo przeliterowywuję, albo czytam to tak sylabami, tak jak uczyłam się kiedyś czytać. No i widzowie, to będzie na tyle.